Panie ministrze, końcówka kampanii, ostatnia prosta. Proszę nam powiedzieć, jak wyglądała ta kampania, z jakimi problemami najczęściej spotykał się pan, chodząc po ulicach okręgu płocko-ciechanowskiego?
Chciałem jak to kampanię jak bardzo intensywnie przeprowadzić. Chcieliśmy dotrzeć do jak największej ilości mieszkańców północnego Mazowsza, rozmawiając właśnie z nimi. Nie ukrywam, że mam to otwartą przyłbicę, idąc, wychodząc właśnie do społeczeństwa, że ten rząd Prawa i Sprawiedliwości to był naprawdę doskonały rząd po 1989 roku, najlepszy rząd, który w dobry czas wykorzystał. To był dobry czas dla Polski, więc z Polakami, z mieszkańcami Mazowsza rozmawiało nam się naprawdę bardzo dobrze, bo wspierają nas, czuć to wsparcie, dziękowali właśnie za te wszystkie programy społeczne, za to, że gospodarka się rozwija, za to, że budżet państwa stać na tak istotne wsparcie pod każdym względem, pod względem społecznym, pod względem gospodarczym, również i to wsparcie dla rolnictwa i na to pomoc choćby organizowaną, tak zwaną pomoc suszową, ale również i podnoszenie bezpieczeństwa społeczności lokalnych, więc na każdym polu rząd Rzeczypospolitej Polskiej się odnajduje i naprawdę argumenty tak zwanej opozycji przepadają gdzieś w tej czeluści dyskusji, a my mamy ogromną satysfakcję, że możemy reprezentować właśnie godnie nasz kraj i na arenie międzynarodowej, i na naszym tutaj podwórku krajowym. I ta kampania z jednej strony dobrze, że ona już zmierza ku końcowi, że 13 października spotykamy się wszyscy przy urnach, a ja nie ukrywam, że bardzo mocno oczekuję właśnie tego, aby wszyscy Polacy gremialnie uczestniczyli w tych wyborach, żeby frekwencja była rekordowa, żeby przekroczyła gruba 60%, żeby po prostu, żebyśmy skorzystali z tego przywileju demokracji w postaci karty wyborczej, bo w ten sposób możemy pokazać i ocenić dotychczasową władzę, ale po prostu wskazać, czy Polska zmierza w dobrym kierunku. A ja jestem przekonany, że to jest bardzo dobry czas dla Polski.
Panie ministrze, jakimi obszarami chciałby się pan zająć jako przyszły potencjalny poseł właśnie tam na Wiejskiej, właśnie w Warszawie? Jakie obszary są dla pana szczególnie bliskie?
Nie ukrywam, że oczywiście sfera polskiego rolnictwa to jest moja domena, ale również chciałbym bardzo mocno postawić na rozwój zrównoważony. Nie możemy tylko i wyłącznie polegać na dużych aglomeracjach miejskich, bo trzeba pamiętać, że Rzeczypospolita Polska to takie powiaty jak powiat ciechanowski, powiat mławski, płoński, żeromiński. Nie ma czego takiego pojęcia jak prowincja. Te środki muszą docierać również do takich społeczności lokalnych i to jest bardzo istotny element, więc te programy, które realizujemy jako rząd, czyli choćby wsparcie dróg samorządowych, wsparcie bezpieczeństwa, odtwarzanie komisariatów policji, ale również to, co realizujemy w sferze rolnictwa, choćby przeciwdziałanie skutkom suszy, czyli te programy, które już są realizowane w ramach Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, te pieniądze europejskie, które właśnie płyną do polskich rolników i te środki krajowe po raz pierwszy w tak dużej ilości środki krajowe płyną właśnie również na wsparcie Na wsparcie rolnictwa, więc jeszcze jest wiele istotnych elementów do zrealizowania. Jesteśmy w połowie drogi, a ja jestem dumny z tego, że jako przedstawiciel rządu Rzeczypospolitej Polskiej w ostatniej kadencji udało mi się tak wiele istotnych rzeczy i dla społeczności lokalnej zrealizować, ale również dla całego kraju.
Panie ministrze, sondaże oscylują w granicach 40-40 kilku punktów procentowych, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość. Czy nie obawiacie się państwo pewnej demobilizacji wśród swojego elektoratu, że w dniu wyborów powiedzą, oni i tak wygrają? Jak zmobilizować elektorat właśnie na tego 13 października?
Dlatego, panie redaktorze, ostatnie dni kampanii poświęcamy szczególnie właśnie na mobilizację, ale nie chodzi tutaj o mobilizację tylko i wyłącznie jednego elektoratu, ale również na mobilizację całego społeczeństwa, żebyśmy po prostu zrozumieli, co to jest ta demokracja. Za tą demokrację wiele osób poświęciło wręcz życie i za ten przywilej, który możemy właśnie w tej chwili wykorzystać, więc zachęcamy wszystkich bardzo mocno i intensywnie do tego, żeby uczestniczyli w tych wyborach, a prawda i te nasze dokonania się obronią, więc jestem przekonany, że Prawo i Sprawiedliwość w połowie drogi modernizacji naszego kraju, ta połowa drogi nie zostanie przerwana i będziemy mogli nadal skutecznie reformować nasz kraj.